O Szczecinie, ale zaczniemy od zdrowia. Mój kolejny gość na naszej zielonej kanapie, pani Małgorzata Koszur, rzecznik prasowy Zachodniopomorskiego Oddziału N F Z. Witam serdecznie, pani Małgorzato.
Dzień dobry.
Spotkałyśmy się tutaj dlatego, że już jutro w ramach Światowego Dnia Udzielania Pierwszej Pomocy N F Z zorganizował tak zwany Dzień Otwarty, czyli dla tych, co nie mają czasu w tygodniu, będzie okazja, żeby odwiedzić Was w sobotę. Co się będzie działo? Bo będzie się działo dużo, bo już troszeczkę rozmawiałyśmy na ten temat.
Tak, w naszym oddziale przy Arkońskiej e, będziemy mieć stanowiska po raz pierwszy informacyjne dotyczące e, leczenia uzdrowiskowego i stomatologicznego dla dzieci i młodzieży. To w związku z tym, że także rozpoczął się rok szkolny i wiele osób zainteresowanych jest tym, co za darmo, czyli na fundusz można uzyskać dla dzieci. Będzie także stanowisko informacyjne dotyczące zakresu pielęgniarki środowiskowej i szkolnej. Więc e, co prawda nie będziemy udzielać świadczeń ani e, takiego typowo medycznego poradnictwa, ale jeśli ktoś chce wiedzieć, co e, w tym koszyku świadczeń gwarantowanych dla dzieci z lecznictwa uzdrowiskowego i ze stomatologii tej ogólnej i także specjalistycznej jest, a nie bardzo się orientuje, bo nie ma wiedzy medycznej, jutro możemy to wyjaśnić i zapraszamy wszystkie te osoby, zapraszamy rodziców, a także nauczycieli, jeżeli będą chcieli się dowiedzieć, bo ta współpraca jednak się chyba teraz w tym roku szkolnym pojawi, już o tym wiemy, między tak jest, szkołą, samorządami po to, żeby profilaktykę zdrowotną także wśród dzieci propagować.
No, trzymamy kciuki.
Co do natomiast tego dnia udzielania pierwszej pomocy, chcieliśmy być rzeczywiście fizycznie także bliżej pacjenta, więc te osoby, które nie będą miały sprawy do załatwienia w funduszu, a będą chciały przeszkolić się w udzielaniu pierwszej pomocy, zapraszamy do przychodni Porta Medyk przy D B A, ponieważ tam będą, będzie pokaz ratownictwa medycznego, ratowni-, udzielania pierwszej pomocy w wykonaniu ratowników medycznych z Wojewódzkiej Stacji Pogotowia Ratunkowego od dziesiątej do dwunastej, a jeśli będzie taka potrzeba, zostaniemy dłużej. Być może zainteresowanie będzie większe, ponieważ ta umiejętność udzielania pierwszej pomocy, choćby w domowych sytuacjach zadławienia dziecka, zadławienia starszej osoby czy zatrzymania krążenia, może się każdemu zdarzyć w każdym, w każdym domu i ta umiejętność jest niezwykle ważna.
Jest bardzo ważna i myślę, że też warto, tak jak rozmawiałyśmy przed wejściem na antenę, przełamać tą barierę e, takiego dotyku, że nie bać się podejść do tej drugiej osoby, która tej pomocy potrzebuje. E, Po drugie, na pewno każdy z nas gdzieś tam tą pierwszą pomoc, kurs taki pierwszej pomocy na pewno ma za sobą, czy przy okazji robienia prawa jazdy, czy gdzieś w szkole. Tylko że no to jest taka umiejętność, której na co dzień nie robimy i po prostu zapominamy, jak to wygląda i jak zrobić prawidłowo, żeby komuś nie zaszkodzić, a właśnie pomóc. Także myślę, że warto się pojawić od, o dziesiątej, tak?
Mhm.
O dziesiątej?
Od dziesiątej do, no przynajmniej do dwunastej, a pewnie i do trzynastej w przychodni Portamedyk przy Dubois będą takie pokazy ratownictwa medycznego, udzielania pierwszej pomocy. Pamiętajmy o tym, że, że to udzielenie pierwszej pomocy w tych pierwszych minutach, zanim przyjedzie pogotowie ratunkowe, decyduje o czyimś przeżyciu w, od czterdziestu do sześćdziesięciu procent, czyli właściwie nasza reakcja, nasze działanie może zadecydować o czyimś życiu albo, albo śmierci. Natomiast jeszcze w oddziale funduszu, a także w, w przychodni Portamedyk będą stanowiska oczywiście i będziemy wystawiać Europejską Kartę Ubezpieczenia Zdrowotnego i zakładać konta w zintegrowanym informatorze pacjenta. Wakacje co prawda się skończyły, ale jeśli nawet wyjeżdżamy na zakupy do Niemiec czy w ogóle do, do, do sąsiednich krajów, to warto taką europejską kartę mieć. Przypominam, że ona chroni przed kosztami świadczeń, które w danym kraju są dla osób ubezpieczonych bezpłatne. Jeżeli coś oczywiście się nam zdarzy, jakiś wypadek, uraz. Jeśli nie będziemy mieli karty, zapłacimy za to świadczenie. Oczywiście potem możemy zwrócić się do oddziału funduszu o refundację, ale to wszystko trwa, więc E K U S jest taką gwarancją spokojnych i bezpiecznych także zakupów.
I niekłopotliwych, czyli jeżeli coś się wydarzy, dużo szybciej jesteśmy w stanie to załatwić.
Oczywiście.
A wydaje mi się, że wrzesień to jest jeszcze taki moment, gdzie ludzie wyczekują, że właśnie mogą sobie wyjechać, bo tych turystów wszędzie już jest troszeczkę mniej, więc tych osób wyjeżdżających na urlopy we wrześniu pewnie jeszcze troszeczkę będzie, że także taka karta jest jak znalazł. Także warto też podjechać do N F Z i taką kartę sobie wyrobić.
Podsumowując, oddział funduszu pracuje od dziewiątej do czternastej, a stanowisko to do wyrabiania E K U S-ów i zakładania kont w Z I P w przychodni Portamedyk jest od dziesiątej do czternastej i tam też będą pokazy ratownictwa medycznego.
Jeszcze też będzie w, w, taka, myślę, że ciekawa informacja, która spotyka nas bardzo często idąc do lekarza, że wchodzimy i nagle się okazuje, że coś nam się tam na czerwono świeci i w ogóle jest jakiś problem i o co chodzi? I dlaczego ja nie mogę iść do tego lekarza? Jak, znaczy i tu właśnie też przeczytałam, że takich informacji będziecie udzielać. Czym, czym jest właśnie to czerwone takie światełko w tym systemie?
Mhm. To najpierw uspokoję, nawet jeżeli taki, taki sygnał czerwony się pojawi, czyli nie otrzymamy w systemie informatycznym weryfikacji uprawnień świadczeniobiorców tego światła zielonego, a czerwone, to wcale nie oznacza, że nie otrzymamy, nie dostaniemy się do lekarza, bo wtedy uzyskamy informację w tejże rejestracji, że albo składamy oświadczenie, formularz oświadczenia u każdego świadczeniodawcy jest, Albo przedkładamy jakiś dokument potwierdzający, że jesteśmy ubezpieczeni, bo możemy akurat taki mieć przy sobie, więc generalnie mamy prawo do leczenia pod warunkiem, że jesteśmy jednak ubezpieczeni, że to, to nie tylko przekonanie, ale rzeczywiście faktycznie jesteśmy ubezpieczeni.
Mhm.
Systemy elektroniczne w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach są, są efektywne, ale czasami zawodzą, tak? Czyli otrzymamy informację nieprawdziwą. Część osób jest, no, świeci się na czerwono, dlatego że nie jest sprzęgnięta ta baza danych do bazy, którą my dysponujemy. I często się zdarza właśnie po wakacjach, szczególnie w, w przypadku, kiedy podejmujemy w czasie wakacji jakąkolwiek pracę zarobkową, taką dorywczą, sezonową, wygasa poprzedni tytuł ubezpieczenia i jeśli to jest na przykład student albo osoba zgłoszona do ubezpieczenia jako członek rodziny, czyli na, na, na składce jest członka rodziny ubezpieczonego, to jeśli była ta przerwa w ubezpieczeniu, to ten status nagle rzeczywiście może pojawić się czerwony.
Mhm.
Musimy pamiętać o tym, żeby ponownie zgłosić tę osobę do ubezpieczenia. Ponownie, to jest bardzo ważne.
Czyli bo tutaj głównie to pewnie będzie dotyczyło studentów, bo, bo oni raczej są takimi osobami, a też takie wolne duchy, bo oni o czym innym zupełnie myślą, a nie o tym, że, że trzeba załatwić jakieś papierkowe rzeczy. Czyli w sytuacji, jeżeli oni wyjeżdżają gdzieś do pracy takiej za zarobkowej, na jakiejś tam umowie i nowy ich pracodawca płaci za nich składki, to oni są jakby wyrejestrowywani z tego ubezpieczenia jako członek rodziny, tak?
Tak.
Aha, i wtedy po prostu raz jeszcze muszą się zarejestrować, jeżeli ten stosunek pracy się zakończy. Po prostu.
Tak, rodzic musi ponownie zgłosić tego syna, córkę studiującego do ubezpieczenia. Pamiętajmy, że do osiemnastego roku życia jesteśmy, osoby te do osiemnastego roku życia są ubezpieczone z obowiązku i to, te wszystkie świadczenia są finansowane przez N F Z.
Mhm.
Natomiast jeżeli ktoś nie kontynuuje nauki, nie podjął pracy, nie ma własnego tytułu do ubezpieczenia, to nawet jeśli mieszka z rodzicami, nie jest już członkiem ich rodziny. Brzmi to przykro i nawet brutalnie, ale taka jest prawda. Dlatego, dlatego pamiętajmy o tym. Student, który do dwudziestego szóstego roku życia, osoba, która w ogóle pobiera naukę, ma być prawo zgłoszona do ubezpieczenia przez ubezpieczoną mamę, przez ubezpieczonego ojca, dlatego że oni są członkami rodziny.
Mhm.
Ustawowo są członkami rodziny. Więc powinni pamiętać tylko o tych zmianach i powiedzieć: mamo, zgłoś mnie do ubezpieczenia ponownie, czyli u swojego pracodawcy mama to powinna zrobić albo ojciec.
Także to jest taki ważny moment, bo w tej chwili mamy wrzesień, studenci zaraz wracają na uczelnię, więc rodzice pamiętajcie o tym, żeby swoje dzieciaki zgłosić z powrotem, żeby później nie było w przychodni problemu, żeby dziecko mogło pójść, bo się rozchoruje i będzie problem. I po co nam problem?
Fantastycznie pani to ujęła.
<laughs> Także warto, warto. Jeszcze bym chciała wrócić do tego tematu tej informacji o świadczeniach tych dentystycznych dla dzieci, bo rozmawiałyśmy przed wejściem na antenę, że o ile dla dorosłych te świadczenia są troszeczkę bardziej ograniczone, to dla dzieci tych świadczeń jest naprawdę bardzo dużo i warto jakby być świadomym, co nam się należy, a co nie, bo nie zawsze chyba wiemy.
Tak, profilaktyka jest już od najmłodszych. Właściwie to od już w pierwszym roku życia możemy iść z naszą pociechą malutką do dentysty. A więc te świadczenia są niemalże od urodzenia, łącznie z profilaktyką, z przeglądami, ale oczywiście wtedy, kiedy się zęby pojawiają, jest ważne to, aby takie kontrolne wizyty się odbywały, ale ważne jest także, żeby, żeby uczyć dziecka właściwej higieny, żeby mniej jadło słodkiego, mniej piło słodkiego, ale jeśli już się to zdarzy, żeby po prostu myło zęby bardzo dokładnie, dlatego że próchnica faktycznie no, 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 no zbiera żniwo okrutne, ale koszyk świadczeń gwarantowanych dla dzieci faktycznie jest taki, że za darmo dziecko może mieć naprawdę zdrowe zęby, jeśli tylko rodzice także będą o to dbali. Dostępność do świadczeń stomatologicznych jest bardzo duża, a nasze gabinety są naprawdę na znakomitym poziomie. Przecież to pół Europy przyjeżdża leczyć zęby, umówmy się.
No więc właśnie.
Mamy świetną kadrę, znakomicie wyszkoloną, więc nic tylko korzystać. I nawet jeżeli w szkole nie ma tego gabinetu, czyli na terenie szkoły, to sieć tych gabinetów, mamy prawie dziewięćdziesiąt gabinetów stomatologicznych w samym Szczecinie, prawie trzysta sześćdziesiąt w całym województwie. Więc jeśli tylko rodzic dba o to, pamięta o tym i chce poświęcić, a powinien czas swojemu dziecku, to przynajmniej dwa razy w roku powinien z dzieckiem iść na wizytę taką kontrolną.
Dokładnie i to jest chyba takie ważne, żeby nie czekać do momentu, aż dziecko zacznie krzyczeć, że oj, boli mnie ząbek, tato, mamo, co zrobić, tylko właśnie profilaktycznie tego dentystę odwiedzać, tak jak pani wspomniała, co najmniej dwa razy w roku, bo naprawdę jak się zęby posypią, one tylko raz odrastają, później już niestety nie. Więc o te, o te nawyki warto już dbać i uczyć swoje dzieci od najmłodszych lat, a wiemy, że ciężko jest im odmówić tych słodkości, bo jest ich pełno, cukru jest pełno wszędzie też, o tym też rozmawiałyśmy i ciężko jest się <laughs> tego ustrzec, więc myślę, że ta profilaktyka jest szczególnie, szczególnie ważna, jeżeli chodzi o nasze dzieci.
Mhm. Nie możemy za dużo oczekiwać od dzieci, jeżeli od siebie samych też nie wymagamy, tak?
Dokładnie.
Więc wymagajmy od siebie, bądźmy my odpowiedzialni, bądźmy dla nich wzorem, wtedy im też będzie łatwiej na przykład rezygnować z czegoś.
Teraz jeszcze bym chciała przejść, bo we wrześniu mamy dzień otwarty, to już jest jutro, także zapraszamy zarówno na, na Arkońską, jak i, i zapomniałam, jak ta przychodnia.
Do przychodni Portamedyk przy Dibuła, Stoczniowa, Szczecinianie wiedzą, znają, tak?
Przy Dibuła. O, to wszyscy wiedzą, tak, przychodnia stoczniowa, także tam też e, znajdziemy e, stoiska e, N F Z w związku z dniami otwartymi, także serdecznie zapraszamy, ale kolejne dni otwarte już się szykują w październiku.
Tak, w październiku będą, o tym będziemy szczegółowo oczywiście informować. Chciałam tylko jeszcze dodać, że przychodnia Portamedyk ma swoją białą sobotę jutro i tam oczywiście też proponuję Badania poziomu cukru, badania, mierzy ciśnienie, także jeżeli ktoś ma ochotę na takie właśnie badania, a taką potrzebę odczuwa, to pewnie przychodnia go z radością powita. My z całą pewnością tak.
Czyli Państwo udzielają wszelkich informacji, a w przychodni jeszcze będzie można skorzystać z takich podstawowych badań, także tym bardziej jak mają Państwo wolną sobotę, pogoda raczej średnia, więc na spacery może być ciężko, ale można coś pożytecznego zrobić, także zapraszamy serdecznie. Ja bardzo dziękuję za rozmowę.
Zapraszamy, dziękuję również.
Naszym gościem była pani Małgorzata Koszur, rzecznik prasowy Zachodniopomorskiego Oddziału N F Z. Ja teraz zapraszam na króciutką przerwę, a po przerwie kolejne newsy kinowe i trochę informacji o tym, co przez wakacje działo się w Szczecinie. Do zobaczenia za chwilę.